To moim zdaniem najlepsza restauracja w Zakopanem. Regionalne produkty mieszają się tu z wykwintną kuchnią i zaskakującymi pomysłami szefa kuchni. Miejsca na tym poziomie w stolicy Tatr jeszcze nie było. Ja mam na imię Maciej i dzisiaj jem w Starym Niedźwiedziu. Jeśli wybieracie się na Podhale, to polecam naszego e-booka Gastro Przewodnik po Zakopanem i okolicach. Właśnie wypuściliśmy jego aktualizację. Dodaliśmy do niego nowe restauracje, nowe noclegi, ciekawe sklepiki. Zaktualizowaliśmy ceny i informacje, które zmieniły się od czasu jego premiery w 2021 roku. Niektóre wcześniejsze rekomendacje musieliśmy usunąć, bo na przykład jakieś miejsce się zamknęło, a inne obniżyło standardy. Jeśli chcecie wiedzieć, gdzie warto zjeść na Podhalu, gdzie kupić prawdziwego oscypka, gdzie spać, a także jak uniknąć kiczu i masówki z Krupówek, no to ten przewodnik jest właśnie dla Was. Wszystkie osoby, które kupiły go wcześniej, oczywiście aktualizację otrzymały za darmo, a jeśli chcecie kupić go dopiero teraz, to z kodem Zakopane 2025 dostaniecie 10 zł zniżki. Możecie to zrobić na stronie maciej.je/sklep. Dokładny link podaję w opisie. Tyle słowem wstępu. Zaczynamy. To jest dość nowe miejsce na mapie gastronomicznej Podhala. Prowadzą ją właściciele restauracji Zakopiańska, która już niestety nie istnieje, a którą bardzo lubiliśmy. No i chyba Starym Niedźwiedziem troszkę podwyższyli poziom, bo dosłownie kilka tygodni temu przewodnik Michelin wyróżnił tę restaurację oznaczeniem Bib Gourmand. Nie jest to słynna gwiazdka, nie jest to też zwykła rekomendacja przewodnika, tylko jest to takie odznaczenie przyznawane restauracjom, które mają dobry stosunek jakości do ceny. To nie oznacza, że w tych miejscach jest jakoś super tanio, ale po prostu, że w porównaniu zwłaszcza do gwiazdkowych restauracji, te ceny są trochę niższe, a jakość jest wciąż bardzo, bardzo wysoka. My tutaj w ogóle śpimy, bo na górze są pokoje. Jeśli oglądaliście film z Soni sprzed kilku tygodni, to Sonia pokazywała Wam właśnie, jak wygląda ten pokój, w jakiej jesteśmy okolicy. Tutaj niedaleko wypasane są owce. Wciąż jesteśmy w Zakopanem. Blisko jest także wejście do Tatrzańskiego Parku Narodowego, szlak prowadzący m.in. na Polanę Strążyską czy na Sarnią Skałę. Można też tędy iść na Giewont. Ja w ogóle tego filmu nie planowałem. Wiedziałem, że zjemy w Starym Niedźwiedziu kolację, że na pewno będę chciał relację z tego posiłku pokazać Wam w takim filmie z Zakopanego, w którym odwiedzam kilka restauracji. Podczas posiłku w Starym Niedźwiedziu działo się jednak tyle. Nagrałem tak dużo materiału, że stwierdziłem, kurczę, restauracja jest świetna, jest pysznie, zróbmy z tego osobny film. Tym bardziej, że kolacja to jedno, ale ja chcę Wam pokazać jeszcze śniadanie. Menu śniadaniowe składa się z kilku części. Po pierwsze mamy śniadanie zakopiańskie i to jest ta część taka przynoszona na stół. Poza tym wybieramy jedno z ciepłych dań. Do wyboru są na słono i na słodko. Na sam koniec może być domowe ciasto oraz są różnego rodzaju napoje. Co ciekawe, każde śniadanie zaczyna się tutaj od amuse-bouche'a. Bardzo różne one są. Dzisiaj to jest owsianka z pieczonym jabłkiem, ale mieliśmy i jakieś smoothie, i jakąś panna cottę, była granola, taki mały poczęstunek na dobry start poranka. Co wchodzi w skład śniadania zakopiańskiego? Przede wszystkim pieczywo. Na Pszenno-żytnim dziesięcioletnim zakwasie oraz takie maślane bułeczki i croissant. Do tego oczywiście masło, konfitura malinowa i miód. No i jeszcze taki zestaw, który teraz tutaj widzicie na ekranie. Tutaj jest pasta z pstrąga z porem, pasztet z kaczki, sos tatarski, szynka, bunt z podpiekanymi pomidorkami, sałata z ogórkiem i winegretem, a tutaj pod rzodkiewką kryje się jeszcze twarożek. Tak jak mówiłem, śpimy sobie tutaj w Starym Niedźwiedziu od kilku dni i trochę tych ciepłych dań już pozamawialiśmy. Jajecznicę na maśle, jajka w koszulce, czy sadzone z boczkiem i piklowanym ogórkiem. Te propozycje ciepłe, wytrawne to takie uzupełnienie śniadania zakopiańskiego. Nie są zbyt duże. Jajecznica na maśle jest z dwóch jajek, jajko w koszulce jest jedno, sadzone z boczkiem to też są dwa sadzone plus boczek i piklowane ogórki, takie na ostro zrobione, ale te śniadania na słodko są na prawdziwym wypasie. Także dzisiaj je powtarzamy, zamówiliśmy naleśniki i tost. Mini owsianka z pieczonym jabłkiem na start. Pierwszy raz się spotykam z tym, żeby na jakimkolwiek śniadaniu gdzieś był amuse-bouche. Spoko, że codziennie to śniadanie zaczyna się jednak innym amuse-bouche'em. Nic się nie powtórzyło przez ten tydzień i codziennie do wyboru też jest inne domowe ciasto. Póki co najbardziej smakowało mi takie czekoladowe w pierwszy dzień. Przez te kilka dni jedzenia tutaj śniadań mam już taki system opracowany, co jem po kolei. Wiem, może jestem dziwny, ale zaczynam od sałaty z ogórkiem i winegretem, czyli najpierw wcinam coś zielonego. To jest dokładnie to, na co wygląda sałata, ogórek, taki klasyczny winegret. Potem zawsze jem to, czyli pomidory z buncem. Hop, hop, hop.
Oj, pomidorek spadł.
A to musisz go uratować. To jest jeden z dwóch takich regionalnych akcentów tutaj na śniadaniu. Bunc. Drugim jest pstrąg. Pomidory z buncem to takie podhalańskie caprese.
No, bez kitu.
Myślę, że to w ogóle tak to zostało wymyślone. Mozzarella, pomidory i bazylia. Bunc, pomidorki i trochę pesto. Kolejny krok to pieczywo z masłem i szynką, przegryzane pasztetem z kaczki i sosem tatarskim. Czy to jest dziwne, że ja mam taką kolejność? Od drugiego razu chyba jem tak samo zawsze. Zawsze smaruję masełkiem, dwa plasterki szynki na kanapkę, pasztet z kaczki smaruję sosem tatarskim, który jest swoją drogą tutaj bardzo, bardzo smaczny. Bardzo mi pasuje. I też ten pasztet z kaczki jest świetny. To pieczywo jest genialne. Świetna szynka, masło i nic więcej nie potrzeba. Powtarzam to często w filmach, ale kiedy do śniadania mam podane pieczywo tej klasy, to już jestem kupiony, już jestem zadowolony. Nie potrzebuję nie wiadomo czego, nie wiadomo jakich dodatków, bo dobre pieczywo, ta podstawa jest dla mnie po prostu najważniejsza. I teraz przechodzę już do maślanej bułeczki. Z nią jem kolejny podhalański składnik, czyli pastę z pstrąga. Co ciekawe, na kolacji mieliśmy pstrąga z Jurgowa, a tutaj jest pstrąg od sitarza, czyli z tej hodowli tutaj zakopiańskiej. Jest to pasta z pstrąga, z jajka, z pora, no i pewnie z majonezu również. Mi się w tej paście podoba to, że jest tutaj por. On jednak wprowadza sporo zamieszania. Ze wszystkich części składowych tego śniadania, poza pieczywem, pasta to jest mój faworyt zdecydowany. Na drugiej połówce bułeczki ląduje twarożek z rzodkiewką. Klasyczny twarożek, bez udziwnień. Dużo rzodkiewki, ale pociętej na takie cienkie plasterki, dzięki czemu jest trochę tego rzodkiewkowego chrupnięcia, ale jej smak nie jest aż tak dominujący. Biorę jeszcze pół croissanta i jem go z konfiturą. To już takie łasowanie typowe, ale te croissanty są po prostu przepyszne. No ta malinowa konfitura świetnie do nich pasuje.
Rogalik jest słodki, jest maślany, jest chrupiący. Kwaskowa konfitura wpasowuje się tutaj idealnie. Zaraz dostaniemy nasze tosty francuskie oraz naleśniki. Do tych słodkości zamówiłem sobie podwójne espresso. Ostatnio chyba moja ulubiona kawa z ekspresu ciśnieniowego. Wybór kaw do śniadania jest taki klasyczny. Są też jakieś herbaty. No i w ogóle są dwie rzeczy, które chciałem spróbować, a których nie spróbowałem, czyli kakao z piankami i ciepłe mleko z miodem. Choć tam myślę takie napoje nie na lato, tylko na zimę. Jak tu kiedyś zimą przyjedziemy, to na pewno będę się nimi dwoma raczył. To są takie naleśniki trochę w stylu francuskim, z sosem pomarańczowym, no i akcent regionalny, czyli borówka brusznica. Wyglądają pięknie. One nie są niczym nadziewane w środku, tam nie ma twarogu. To jest po prostu ciasto naleśnikowe, cukier, puder, sos i brusznica. A tutaj gwiazda moim zdaniem całego menu ciepłego, czyli tosty francuskie z cukrem, pudrem, cynamonem, creme fraiche, który skrywa się pod tymi owocami. Wyglądają naprawdę cudownie. Powinny być mięciutkie w środku, delikatnie chrupiące z zewnątrz. Czuć tą karmelizację na górze. Przepyszne są. Oczywiście mocno słodkie, cynamonowe, doskonałe w każdym calu. Nie wiem, czy gdzieś jadłem lepsze tosty francuskie. To wprawdzie nie jest śniadanie, które jakoś super często zamawiam w innych miejscach, więc może nie mam aż takiego rozeznania, ale te tosty są naprawdę zjawiskowe i to, co warto z nimi zrobić, to nałożyć sobie trochę tego creme fraiche z owocami, rozsmarować na toście i zjeść jeszcze w ten sposób. Cuda się teraz prawdziwe dzieją. Tosty francuskie to jest mój numer 1, a numer 2 to są te naleśniki. To jest propozycja dla tych, którzy już nie mają miejsca na obfite śniadanie na słodko, bo te naleśniki aż tak sycące nie są, ale są przepyszne. Samo to ciasto naleśnikowe jest doskonałe. Jest bardzo cienkie, bardzo delikatne, skąpane w sosie pomarańczowym, smakują rewelacyjnie. Do tego ta borówka brusznica, którą bardzo lubię, a którą trudno dostać w innych częściach kraju. To jest taki typowo tutejszy składnik. W Warszawie tego nie mamy. Na samo zakończenie ciasto marchewkowe. Ja już jestem przesłodzony, ale stwierdziłem, że z obowiązku muszę wam pokazać, jak wygląda tutejsze domowe ciasto. Ma taką konsystencję chlebka bananowego. Przez pierwsze dni, jak wstawaliśmy rano, to nie mogliśmy się doczekać, kiedy zjemy tutaj śniadanie. Potem faktycznie tego czwartego czy piątego dnia wkradł się taki element nudy, no bo to jednak codziennie jest w zasadzie to samo, choć nie ukrywam, że jak zrobiliśmy sobie <laughs> jednego dnia przerwę od śniadania tutaj, poszliśmy gdzieś na miasto do Zakopanego, to trochę żałowaliśmy, bo jednak ten poziom był dużo, dużo niższy. Tutaj wygląda to w ten sposób, że od 8 do 10 śniadania są przygotowywane dla gości, którzy tutaj nocują, a od 10 do 12 można na to śniadanie przyjść z zewnątrz. Jak spojrzycie na menu śniadaniowe na Instagramie, no to może wam się wydać trochę niezrozumiałe, co ile kosztuje, bo po pierwsze mamy to śniadanie zakopiańskie, czyli to wszystko, co dostajemy wraz z pieczywem, te wszystkie rzeczy na zimno i to kosztuje 72 zł, ale z tego, co się dowiedziałem, to jest to raczej taka porcja dwuosobowa, czyli za te 72 zł dostajecie dokładnie tyle, ile widzieliście na naszym filmie. Te śniadania na ciepło kosztują wszystkie po 35 zł. I o ile te naleśniki i tosty francuskie to są takie propozycje, które faktycznie bronią się bez tego śniadania zakopiańskiego, o tyle te śniadania wytrawne jednak muszą mieć to towarzystwo. Domowe ciasto dla gości z zewnątrz kosztuje 15 zł, no i osobno płatne są także napoje.
Stary Niedźwiedź na kolację działa od środy do soboty, w niedzielę są niedzielne obiady. Tak wygląda menu. Stary Niedźwiedź mocno śpi, jak się zbudzi, to coś zje. W menu znalazła się bardzo ważna informacja o tym, kto jest szefem kuchni. Jest nim Marcin Filipkiewicz. On pracował w Krakowie od wielu, wielu lat w hotelu Kopernikus. Menu Starego Niedźwiedzia zaprasza w podróż do odkrywania historii głęboko splecionej z naturą rolnictwa i inspirowane jest posiadłością, czyli tutaj tą willą i jej naturalnym otoczeniem i bogatą złożonością każdej pory roku. A tak wygląda samo menu i jak widzicie, przy daniach nie ma cen, a to dlatego, że wybieramy tu po prostu ile chcemy zjeść dań i niezależnie jakie dokładnie wybierzemy, taka będzie cena. Czyli jeśli bierzemy dwa dania dla jednej osoby, 180 zł i tutaj wybieramy danie główne i zakąskę albo deser, a im większa kwota, tym więcej dań, tym nie tyle wybieramy, co bardziej odrzucamy dania. A jak nie jemy w pojedynkę, to każda osoba może wybrać przy stole inne danie z każdej kategorii i po prostu wszystkim się podzielić. Z racji tego, że jesteśmy bardzo ciekawi tego miejsca, to idziemy w tą opcję największą, czyli 6 dań, dwie zakąski, dwa dania główne i dwa desery. Na razie Wam nie zdradzę, na co dokładnie się zdecydowaliśmy. Mimo że wybraliśmy 6 dań dla jednej osoby, to i tak na początek jesteśmy zaskakiwani jeszcze amuse-bouche'em, dość rozbudowanym. Amuse-bouche może się tutaj zmieniać codziennie, może się zmieniać co tydzień, nie wiemy. Może być na sezon. Jak tutaj byliście, to dajcie znać, czy też coś takiego dostaliście. Tutaj jest chłodnik, chłodnik warzywny. Obok mamy na drewienku parfait buraczane, a tutaj mamy z kolei tatar z pomidora. Zacznę od chłodnika warzywnego. Tutaj są też jakieś owoce, bo jest to takie słodkawe. Nie wiem, czy nie ma malin. Taką ma konsystencję, jakby tam były właśnie jakieś owoce leśne. Parfait buraczane z jakąś żelką. Ćwikło mi to posmakowało. A tutaj tatar z pomidora. Niesłychanie dużo smaku. Ma kwaśne nuty, które kojarzą mi się z pico de gallo, dodawanym do tacosów. Dostaliśmy też zamówiony przez nas koktajl, moktajl w zasadzie, bo jest bezalkoholowy, Negroni. Na początek takiego obfitego posiłku pobudzi nasz apetyt, chociaż my jesteśmy głodni, bo dzisiaj wiele kilometrów w górach zrobiliśmy. A druga część amuse-bouche'a to jest coś, czego się spodziewałem, bo mamy tutaj taki talerzyk, który jest na chleb i masło. I mamy tutaj pieczywo. Jest to pieczywo na pszenno-żytnim zakwasie dziesięcioletnim. Znamy je dobrze, bo jest nam podawane do śniadania. Tak samo jak to, co się znajduje tutaj. Jest to pszenna maca, czyli taki bardzo chrupiący, cieniutki wypiek. Kojarzy mi się z kuchnią żydowską, co ma może ręce i nogi, biorąc pod uwagę, że szef kuchni jest z Krakowa, mamy krakowski Kazimierz i wiadomo, dzielnica żydowska. Mamy też inny krakowski akcent, czyli obwarzanki. Lata nie jadłem obwarzankę. Jadłem chyba pierwszy raz, jak byłem w Krakowie i potem już nigdy. Mamy jeszcze grissini z kłosem zboża. Mamy trzy smarowidła. Jest masło na bazie creme fraiche z solą Maldon, wegański smalec z fasoli oraz jest hummus, czyli też taki akcent żydowski. Spróbowałem już wszystkiego, co nam tutaj przygotowano. Smalec z fasoli smakuje trochę jak smalec faktycznie. Hummus bardzo dobry, ale mnie najbardziej zawsze cieszy masło z solą. Masło jest pyszne, robione tutaj na miejscu. Sól Maldon super wyciąga smaki. Obwarzanek był bardzo smaczny, a to takie Śmieszne do pochrupania właśnie. Zaczyna się już nasze zamówienie, czyli najpierw są zakąski. Francuska foie gras podana na brioszce i do tego różnego rodzaju owoce leśne. Widzicie na pewno truskawki, borówki, jagody, ale też jest borówka brusznica. Pstrąg z Jurgowa. Całe Zakopane ma pstrągę od sitarza. Taka hodowla w drodze do Kuźnic, skąd ruszacie na Kasprowy Wierch. Jest to najwyżej położona hodowla pstrąga w Polsce, powyżej 1000 metrów nad poziomem morza. A Jurgów to jest taka wieś, taka miejscowość oddalona trochę od Zakopanego. Też w niej kiedyś byliśmy. Nie było o niej nigdy na filmach, ale jest w naszym e-booku z Zakopanego, który polecamy. Tutaj pstrąg jest w dwóch formach, bo jest rillet z pstrąga, a druga forma to jest wędzony pstrąg w pianie. Mamy też fenkuł oraz winegret z cytryny yuzu. Bardzo ciekawe, bo jest to mocno pstrągowe przede wszystkim. Dochodzi fenkuł, który ma lekko anyżowy posmak i delikatne muśnięcie yuzu. Ono nie jest jakoś bardzo, bardzo wyraziste. Teraz samej pianki spróbowałem i ona jest faktycznie z pstrąga. No smakuje pstrągiem wędzonym. To są jeszcze takie małe kuleczki. Nie wiem, czy widać. Może to być jakiś creme fraiche w postaci kuleczek takich. Jeśli widząc to menu, które pokazywałem wam przed chwilą, macie takie podejście, jak najkorzystniej wybrać dania, żeby wybrać jak najdroższe, a płacicie przecież tyle samo za swoje wybory, to musicie zamówić foie gras, no bo to jest bardzo drogi składnik tutaj podany na brioszce. Fajnie, bo foie gras jest kremowa, ona jest podana na ciepło. Brioszka jest chrupiąca, lekko słodkawa i do tego dochodzą kwaśne owoce. Wszystko się tutaj idealnie na talerzu miesza. Dwie kolejne przystawki, ta, którą teraz widzicie, bardziej zaskakuje, bo jest tutaj, słuchajcie, oscypek. Chyba największy regionalny przysmak Podhala i ten oscypek jest przynajmniej w dwóch formach. To, co jest na samej górze, to jest krokiecik z oscypka, niżej jest taki rulonik z oscypka i nie wiem, czy na samym dole te takie prostopadłościany to też nie jest oscypek. Do tego mamy szparagi i borówkę brusznicę. Tutaj rzecz mniej podhalańska na pewno, bo jest to tatar wołowy. Surowa wołowina podana jest z czarną truflą, z serem Emilgrana, nazywanym polskim parmezanem. Jest sezon na oscypek w ogóle, bo nie wiem, czy wiecie, ale zimą oscypka się nie je, nie ma go i w takiej formie oscypka jeszcze nie jadłem. Nie wiem, czy te prostopadłościany to nie jest jednak bunt. Ma taki biały kolor. Kolejny podhalański ser. Krokiecik jest taki mięciutki. Nie spodziewałem się tego. Myślałem, że będzie chrupiący. Pięknie w ogóle wygląda to danie. Może trochę trudno przewidzieć, jak to najlepiej jeść, ale prezentacja naprawdę zjawiskowa. Mega fajny jest ten krokiecik z oscypka, bo on jest taki ciągnący się, trochę taki gumowawy, tak jakby właśnie podpiec oscypka i podać z żurawiną albo z borówką brusznicą, jak w tym przypadku. Pycha. Nigdy czegoś takiego nie jadłem, nieważne jak będzie ten tatar pyszny, to i tak polecam wam na pewno zamówić oscypkę w takiej formie, bo to jest po prostu zupełnie coś niespotykanego. Czas na tatara, wygląda zjawiskowo. Super jest. Dzięki serowi Emilgrana ma taki bardzo głęboki, umamiczny posmak, ale jest tutaj też coś takiego zadziornego, takiego lekko pikantnego, ostrawego, ale bardziej w stylu chrzanu niż w stylu ostrej papryczki chili. Może to ten zielony listek wprowadza to zamieszanie? Aha, on jest taki zadziorny. On tutaj powoduje, że zastanawiamy się, co jeszcze jest w tym tatarze. Wprawdzie dalej uważam, że to danie z oscypkiem i szparagami jest niepowtarzalne, ale kurczę, Ten tatar jest naprawdę pyszny. Zakąski za nami, powtarzam, najciekawszy jest oscypek. Co ciekawe, okazało się, że to białe, kremowe, to nie był bunt, tylko to był taki krem bawarski z białego szparaga. Jesteśmy już przy daniach głównych i mamy dwa dania z jagnięciną. Tutaj gicz jagnięca, podana m.in. z miętą, z granatem, z czosnkiem, a tutaj z kolei pierożki faszerowane jagnięcą ndują. Pierożki są w sosie paprykowym, z góry mamy trochę jarmużu, mamy grana padano oraz oliwę szczypiorkową. Przetnę teraz tą gicz jagnięcą, co ona skrywa w środku, jestem ciekawy. O, to się tak rozpada, słuchajcie, pod naporem noża. Próbujemy. Przepięknie pachnie ta jagnięcina, samo mięso, czosnek, ten sos. To myślę może być duża przyjemność. Jestem lekko zaskoczony, bo ten sos jest delikatnie słodkawy. Sama jagnięcina pyszna, rozpływająca się w ustach, rozpadająca się właśnie pod naporem sztućców. Genialna. Grzyby są. Bardzo ciekawym dodatkiem jest tutaj granat. On też podbija tę słodycz, która jest w sosie. Liście świeżej mięty też wprowadzają sporo zamieszania. Są też tutaj takie malutkie kwiatki białe i one również mają swój smak. Również powodują, że nagle w którymś kęsie docierają do nas inne nuty smakowe. To jest takie mięsne danie, które bardzo mi odpowiada. Jagnięcina nie jest przesuszona, jest soczysta, no i pływa w takim sosie, który można by pić łyżką. Jagnięcina to jest oczywiście popularne mięso na Podhalu, owiec widzimy dużo. Nie wszystkie są na oscypki. A tutaj są te jagnięce pierożki. Wyglądają trochę jak takie ravioli. Są nadziewane nie tyle jagnięciną, co jagnięcą ndują. Nduja to jest kalabryjska kiełbasa, która jest dość pikantna. Kojarzycie pewnie z pizzerii neapolitańskich. Pierożki oblane są też sosem paprykowym, który nie wydaje się jakoś mocno pikantny. Świetny jest ten farsz. Często jakiś mięsny farsz bywa taki suchy. Tutaj jest taki soczysty, rozpływający się w ustach, wybuchający troszkę w tym pierożku. Świetny jest ten efekt. Po chwili dochodzi do nas pikantność tego farszu. Teraz nie wiem, co fajniejsze. Pierożki chyba ciekawsze, bardziej zaskakujące. Jagnięcina jest mniejszą niespodzianką, ale jest pyszna. Trochę jak było z tym tatarem i z foie gras, w kontrze do pstrąga i oscypka.
Gdybym miała wybrać, to bym wybrała pierożki, ale tylko dlatego, że po prostu no takie naprawdę całkiem coś innego.
Przed kolejnymi daniami głównymi, drugimi daniami głównymi, dostaliśmy jeszcze intermezzo, taki przerywnik na oczyszczenie kubków smakowych. To czasem się zdarza w przypadku jakiejś degustacji. Można powiedzieć, że mamy tutaj taką małą degustację, no bo zamówiliśmy po 6 dań na osobę. I to jest Pornstar Martini z mrożoną pomarańczą. Tak to się nazywa, ale to chyba jest bez alkoholu. Jak to w ogóle smakuje? Marakuja i pomarańcza. Ta pianka jest marakujowa, czyli właśnie jak koktajl Pornstar Martini.
Bo w Pornstar Martini masz jeszcze waniliową wódkę. Nie wiem, czy to jest jakiś dodatek wanilii, czy wódki.
Wódki na pewno nie, a wanilii może być. I takie lody o smaku pomarańczy.
Super są te lody.
Pyszne.
A ja w ogóle zapomniałam, że my jeszcze mamy pstrąga.
Będzie ryba i mięso, a potem dwa desery. Pstrąg faszerowany grzybami, pieczony w chlebie, to też jest pstrąg z Jurgowa. Obok niego mamy cytrynowe curry, a do tego są szparagi, jarmuż i bób. Polędwica wołowa, zobaczcie, jak ładnie różowiutko wysmażona. Do tego piklowana gorczyca, dżem z boczku i czerwonej cebuli. Bób, zobaczmy.
Ale dobra. Dżem z boczku i cebuli to jest prawdziwy game changer. Fantastycznie on smakuje. Jest porówno boczkowy i porówno cebulowy, delikatnie słodkawy. Samo mięso rozpływające się w ustach. No rewelacja. Piklowana gorczyca świetnie uzupełnia dżem z boczku i cebuli, bo jest delikatnie kwaskowa, więc z tą słodyczą dżemu świetnie się to miesza. Ja w ogóle sobie zamówiłem do tej polędwicy kieliszek czerwonego wina. Pasuje rewelacyjnie. To też jest jedno z tych najbardziej opłacalnych dań, tak mówię Wam w sekrecie. Przepyszna polędwica, ale jeśli będzie tak jak w przypadku poprzednich rund jedzenia, nazwijmy to, kiedy jedno danie było takie pyszne, klasyczne, to drugie może go nie przebijało, ale po prostu bardziej zaskakiwało. Próbuję pstrąga. A tutaj są w ogóle te kawałki pieczywa. Na górze mamy pieczywo. To właśnie fajnie chrupie. Nie jest to skórka pstrąga, tylko właśnie chleb. Fajnie, że to jest nadziewany pstrąg. Te grzybki tutaj w środku robią robotę, a jeszcze większą robi cytrynowy curry. To jednak nie jest tak jakby skropić tę rybę cytryną, tylko cytrusowy posmak jest taki pełniejszy dzięki temu, że jest to właśnie curry z mleczkiem kokosowym. I przechodzimy do deseru, w tym do deseru, na który najbardziej czekałem. Tutaj mamy krem mascarpone z chipsami z palonego mleka, kruszonką oraz borówkami, ale są to borówki leśne, czyli jagody. Powiedziałem borówki leśne, bo tutaj w Małopolsce często na to, co my nazywamy w całym kraju jagodami, mówi się borówki. Żeby odróżnić od amerykańskich, to mówimy borówki leśne. Deser numer 2, krem z belgijskiej czekolady, podany z lodami bazyliowymi oraz z truskawką z pieprzem i z jakimiś piankami. Bajka. Bardzo mleczne, śmietankowe, przy tym jagodowe. Trochę kremowe, trochę chrupiące, po prostu przepyszne. Ja kocham mascarpone, kocham jagody. Nic dziwnego, że mi to tak smakuje. Mógłbym przyjść tutaj tylko na danie główne i deser i też bym był zadowolony, bo jest to prawdziwa poezja. I znowu chyba będzie tak, że tamten deser był po prostu pyszny, a ten będzie bardziej zaskakujący, bo mamy dodatek tych lodów bazyliowych, które myślę trochę tutaj wprowadzą zamieszania, no i truskawki z pieprzem. To nie są takie dodatki do czekolady belgijskiej. Zaskakujące. Krem z belgijskiej czekolady jest przepyszny, mocno czekoladowy, trochę napowietrzony. Idzie się w nim utopić. I to jest taki pierwszy smak, który czujemy, ale potem dochodzą rześkie lody bazyliowe, dochodzi truskawka, ale nie tylko taka słodka, ale jednak z takim pieprznięciem nomen omen. Więc ponownie, gdybym chciał tutaj po prostu zjeść pyszny deser, zamówiłbym mascarpone z jagodami. Gdybym chciał zostać zaskoczony, no to zdecydowanie krem z belgijskiej czekolady z lodami bazyliowymi i truskawkami z pieprzem. Dwa ostatnie desery. Myślę, że wzięliśmy te 6 dań trochę na wyrost. Mogliśmy wziąć 5, też by było dużo.
To chyba była moja inicjatywa.
Te dwa pierwsze desery były zdecydowanie wystarczające dla nas, ale powiedziało się A, to trzeba powiedzieć B i zjeść C. Deser Pawłowa. W środku jest rabarbar, do tego mamy galaretkę z ogórka, miód marakujowy, lody migdałowe z domową ricottą oraz pieczonymi, prażonymi winogronami. Beza chyba największa ze wszystkich deserów.
Rozwaliłem całkowicie. W środku rzeczywiście jest rabarbar. Ojej, słodkie aż do przesady, tylko łyżkę oblizałem. To chyba najsłodszy deser ze wszystkich, bo jest ten miód marakujowy, jest beza. Wprawdzie rabarbar i ta galaretka z ogórków wprowadzają trochę kwasowości, ale obie te rzeczy są też słodkie, więc jest to słodka bomba. Dla tych, którzy oczekują od deseru, że będzie bardzo, bardzo słodki. Coś czuję, że tutaj trochę zejdziemy z poziomem słodyczy. Dobra. Znowu było coś pysznego w kontekście deserowym i coś bardziej zaskakującego. Lody migdałowe są super. Te smaki nie są aż tak oczywiste, nie jest aż tak słodko. Jest naprawdę zjawiskowo. Chyba to jest mój numer 2, jeśli chodzi o desery, po tym mascarpone z jagodami. Dostaliśmy jeszcze takie słodkie pożegnanie, takie praliny, jak to często w degustacjach różnorakich bywają. Mamy tutaj francuskie makaroniki limonkowe, galaretkę marakujową, domowe Oreo oraz ciastko orzechowe, czyli jeszcze 4 kąski na sam koniec. Zaczniemy na kwaśno od makaronika limonkowego. Jest świeżutki i kwaśny. Marakujowa galaretka. Mocno marakujowa i taka rozpływająca się. Pyszna. Orzechowe mini ciasteczko. Mini rozmiar, a maksimum smaku. Orzechowe to nie jest precyzyjne określenie, to jest o smaku fistaszków, orzeszków ziemnych, masła orzechowego. No i jeszcze domowe Oreo. Tak wygląda. Dużo kremu w środku. Kto wie, może kiedyś tak Oreo smakowało. Na samym początku, bardzo dobre.
Czy w mleku trzeba by pomoczyć.
W mleku, no. Świetne praliny na koniec. Dobrze, że sobie zamówiliśmy do tych deserów herbatkę miętową. Najciekawszym daniem było dla mnie to z oscypkiem. Tę dumę Podhala pokazano w zupełnie innym świetle, w zupełnie inny sposób niż robi się to zawsze. A najlepsze to były chyba te wszystkie mięsne propozycje. Jagnięcina, polędwica wołowa, tatar, pierożki jagnięce. Jak już wskazałem najlepsze, no to od razu czas na najgorsze. Chyba beza najmniej mi smakowała. Ona była bardzo, bardzo słodka i na pewno są osoby, które takich deserów poszukują, ale to też było chyba jedyne danie z całej kolacji, którego nie dokończyliśmy. Oczywiście również dlatego, że to już była końcówka i po prostu nie mieliśmy miejsca. Następnym razem też pewnie zdecydowałbym się na mniej obfitą kolację. Zrobiła nam się z tego naprawdę spora degustacja, a przy tym te porcje pod kątem rozmiaru, pod kątem kaloryczności nie były tak małe jak w przypadku restauracji z menu degustacyjnym. Nie były oczywiście jakieś ogromne, nie ma co tutaj mydlić oczu, ale najedzony tak na maksa byłem już w zasadzie przy pierwszym daniu głównym, także to o czym świadczy. Następnym razem zdecydowałbym się albo na 4 dania, albo na 5 ewentualnie. Na pewno 2 desery to za wiele, ale myślę też, że fajnie tutaj przyjść na 2 czy na 3 dania, na przystawkę, danie główne i deser. A jakie są ceny za kolację? Najpierw może przeczytam, ile my wydaliśmy, a ile można tutaj wydać, bo my poszliśmy w tą najbardziej rozbudowaną opcję, czyli 6 dań dla jednej osoby. To kosztuje 400 zł i mamy w tym 2 zakąski, 2 dania główne i 2 desery. Dodatkowo są płatne napoje. My piliśmy na przykład Negroni bezalkoholowe, 35 zł za koktajl. No i winko. Jeden kieliszek był za 41 zł, drugi był za 56, trzeci za 36 zł. Wszystko zależy po prostu od tego, jakie wino wybierzecie. Sonia zamówiła sobie także ziołowy moktajl za 28 zł, a na koniec do deserów zamówiliśmy jeszcze herbatę miętową za 17 zł za taki dzbanek. Dodatkowo niestety płatna woda 18 zł.
Łącznie wyszło 1107 zł. Także niewątpliwie dużo, ale taniej niż gdybyśmy zapłacili za degustację w restauracji z gwiazdką Michelin w Polsce. Ale są tutaj też tańsze opcje. Można przyjść na dwa dania dla jednej osoby, wtedy płaci się 180 zł za jedzenie, trzy dania dla jednej osoby 230, 5 dań dla jednej osoby 340. O, dopiero teraz zauważyłem, że nie ma tej opcji czterech dań na osobę. Takiej pośredniej. Szkoda, przydałoby się, to bym się cieszył, jakby była taka opcja. A dlaczego uważam, że Stary Niedźwiedź to najlepsza restauracja w Zakopanem? Powód jest prosty, nie ma nic takiego na tym poziomie. W tutejszych hotelach jest trochę dobrych restauracji fine diningowych, ale brakuje im tej pomysłowości, co tutaj. Nie zawsze też ten składnik jest aż tak dobry, nie zawsze jest ta kreatywność w łączeniu regionalnych produktów z jakąś taką własną autorską wrażliwością i no też trendami światowymi, nie ukrywajmy. Nie bez przyczyny Stary Niedźwiedź to też jest jedyna restauracja w Zakopanem, na którą zwrócili uwagę inspektorzy Michelin. Oczywiście jest jeszcze restauracja Giewont. Ona ma gwiazdkę Michelin, która jest fantastyczna. Niedługo na kanale zobaczycie z niej reportaż. Byliśmy tam dzień przed nagrywaniem kolacji w Starym Niedźwiedziu, ale ona jest w Kościelisku, ona nie jest w Zakopanem. Gdybym miał je ze sobą jednak zestawić, no to myślę, że nie bez przyczyny Giewont ma gwiazdkę, Stary Niedźwiedź jej nie ma, ale kto wie, może w przyszłości się to zmieni. Ja widzę potencjał w tym miejscu na to, by otrzymało kiedyś gwiazdkę Michelin. Ja już kończę, bo film wyszedł długi, za długi. Dawajcie znać, jeśli jedliście kiedyś w Starym Niedźwiedziu, jak wam smakowało, jak nie, to co w ogóle sądzicie o tym, co wam pokazałem. I ja tymczasem się żegnam. Do zobaczenia w lepszych czasach. Na razie, cześć. Smacznego!